Cześć Piotrek, co tu robisz?
Wiesz co? Szukam kangurów.
Jak to?
Szukam kangurów, bo słyszałem, że w tych silnikach 1.5 są kangury. Ale oprócz naszej instalacji gazowej to nic takiego nie widzę, a na pewno nie widzę kangurów. No nie wiem, może kogoś trzeba będzie zapytać, o co chodzi z tymi kangurami. Ale na pewno tutaj znalazłem nasze wtryskiwacze. Barakudki sobie ładnie tutaj są zamontowane. Wiem też, że jest tutaj gdzieś reduktor. Jest on tutaj na dole zamontowany. I to jest na pewno nasz sławny adapt, czyli reduktor, który podnosi ciśnienie razem z obciążeniem silnika. Co w takim silniczku małym, z dość dużą mocą, ten silnik chyba ma ponad 150 koni, jest dość istotne. No i oprócz tego o bezpieczeństwo naszych barakudek dba nasz filtr Ultra 360.